Gramy dzisiaj sobie Xin Zhao świeżo co po zmianach, bo w patchu dwanaście dwadzieścia jeden ta postać dostała całkiem ciekawe przeliczniki. Żeby wam nie skłamać, to obrażenia na zdecydowaniu, czyli umiejętności biernej, teraz przy trzecim trafieniu są wzbogacone o procentówkę. Wcześniej to było czterdzieści pięć na maksymalnym poziomie, teraz będzie to wynosiło sześćdziesiąt, czyli buff o piętnaście procent na samym końcu. I dodatkowo leczenie dostało buffa wobec mocy umiejętności o dziesięć procent, a E dostało skrócony czas odnowienia o jedną sekundę. W konsekwencji ten Xin Zhao częściej sobie podskakuje do danego przeciwnika i też lepiej sobie radzi w walkach jeden na jeden. Więc można byłoby to spróbować wykorzystać, przetestować, bo kto wie, może faktycznie ten Xin Zhao jest takim ukrytym pikiem w sezonie trzynastym, który czeka, aż go zmainujecie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o zmiany. No dzisiaj standardowo zaprezentuję sobie taki, nazwijmy to typowy, zwykły gameplay takim Xin Zhao, jak sobie radzimy między innymi na solo kolejce. Czy oglądałem mecz Polski? Tak, i byłem po prostu w szoku, że tak dobrze sobie poradziliśmy. I teraz, teraz takie wielkie pytanie. Czy jeżeli nasza drużyna pokonała Arabię, Arabia zdeklasowała Argentynę, to czy my jako Polacy jesteśmy lepsi od reprezentacji Leo Messiego? No to jest teraz taka, nazwijmy to, kwestia, zagadka, czy tak naprawdę drużyna polska jest lepsza od drużyny Messiego. Dumny kurde z nich jestem. No tak, ale mam wrażenie, że mogłoby to się zakończyć o wiele większym wynikiem, bo nie oszukujmy się, mieliśmy poprzeczkę, mieliśmy słupek. Fakt też, ten mecz mógłby być zupełnie inny, jak oni by trafili tego karnego. No to był totalnie mecz życia ze strony Szczęsnego, jak i w sumie Lewego. No bo Lewy gdyby nie asysta, no to ten mecz w sumie nie byłby tak mocno otwarty. A potem jak już był ten błąd totalnie tej Arabii, no to nerwy mu puściły i to w sumie było widać zresztą, jak trafił bramkę i się cieszył i musiał odpocząć, tak? Dlatego ja też jestem zadowolony z polskiej reprezentacji, że w końcu coś pokazali i po raz pierwszy od już niepamiętnych czasów to oni otwierają tabelę, a nie ją zamykają. Dlatego to jest akurat pokczamp. No dawaj go. Dawaj go na łeb. Jeżeli chodzi o ganki na takim Xin Zhao, to sami widzicie, no ganki są mega proste. Wystarczy tylko po prostu trafić swoją umiejętność E, żeby przestakowywać gościa za pomocą Q, żeby go podrzucić i ostatecznie użyć swojej umiejętności W, żeby go dociachać. Ewentualnością, jeżeli ktokolwiek nam przefleszuje, klikamy go umiejętnością E, którą mamy na naprawdę daleki zasięg. No i taki nawet Panteon jakby przefleszował, to i tak byśmy byli w stanie go dogonić. Michael, nie oglądasz Argentyna-Meksyk? Nie, no nie oglądam. Raczej odpuściłem sobie tą tematykę, bo Wolę dla was transmitować, no nie wiem, czy to dla mnie jest akurat punkt numer jeden, ale dzięki temu mam zasięgi, dzięki temu mam środki na życie i tym podobne sprawy, także w skrócie ci mogę oznajmić, że ja wolę streamować, niż jeżeli oglądać. No bo takie mecze, wiecie, Meksyk czy tak dalej, dobra, w skrócie powiem, nie siadły mi praktycznie dwa trzy kupony i stwierdziłem, że niektóre mecze to sobie odpuszczę, zwłaszcza że na przykład Dania przegrała z Francją, po drugie U S A w ogóle zremisowała z Anglią, to był w ogóle hit, dlatego w skrócie powiem, że niektóre mecze mnie nie interesują, bo mi po prostu nie siadają na kuponach. Serio na Danię dałeś? No tak, akurat na Danię dałem, bo kurs cztery sześćdziesiąt no w tych mistrzostwach jest akurat taki optymalny, a jak drużyny z jedenaście zero kursem wygrywają, to czemu by z cztery sześć nie wygrała? Anglia też nie może być akurat faworytem, bo to, że zremisowali z U S A to jedno, a to jak będą dalej się prezentować to drugie. Może to jest akurat taka rozgrzewka, że na początku remisują w tabeli, bo i tak mają zagwarantowany już pewnie awans ze względu na te siedem zero z Kostaryką. Kto wie, może to jest właśnie... Mm, może to jest drużyna, która w przyszłości coś pokaże ciekawszego. Mam wrażenie, że Polacy w następnym meczu z Argentyną to odwalą takiego defa, że będziemy mieli dosłownie żelazną bramkę, której nie da się powstrzymać. Wiecie, to, że Szczęsny teraz tak grał, to jedno, ale to, żeby tam jeszcze wstawić jedenaście zawodników, żeby Messi nie trafił bramki, to drugie. I wydaje mi się, że nam tylko remis wtedy by wystarczał, bo pięć punkcików, raptem dwa remisy, jedno zwycięstwo, to chyba już jest idealny licznik, żeby chociażby z drugiego miejsca wyjść. Bo się zastanawiając nad tym, no to Imo Meksyk chyba byłby behind najbardziej ze wszystkich. Arabia za zależy też, jak sobie poradzi. No jest jeszcze dużo losowości, która jest zależna od w sumie każdego. Więc pożyjemy, zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Ty, jak na moje, to możemy w to cisnąć. Go! Nie bać się. Bać się nie bać. Jazda, jazda, jazda. Dobra, Cox. Kurde, szkoda, że erki nie mam. Ja chyba przedobrzyłem. Oj. Chciałem powiedzieć, że przedobrzyłem, ale całe szczęście to <laughs> Aszka dostała tego kluczowego hooka. Ej, wydaje mi się, że możemy... Oj. Chcę w to wejść, ale nie mogę. Dobra, chcę, teraz mogę, jest. No, dawaj, dawaj, dobijaj ktoś. No dobijaj ktoś, proszę. Przecież tam są trzy lowki raptem. No, na wstępie to powiem tak. Bardzo dobrze prezentuje się ten Xin, bo bardzo dużo leczymy się. Może to troszkę jest przegięte faktycznie na początku, no bo to są takie tylko punkciki. Natomiast wydaje mi się, że wraz z late game'em to ten bardziej heal będzie taki symboliczny, a obrażenia od ataku będą naprawdę srogie. No bo właśnie o to w tym chodzi, żeby Xin dostał buffa na damage, a nie na taki heal. Heal na early się przyda, natomiast w late ten heal, mówię, no bardziej będzie istotny, jak będziemy mieli Goredrinkera, Death Dance'a, czy nawet i jak ktoś by składał Botrka, też może być to kluczowe.
Czy ty masz promocję? Aktualnie mam sześćdziesiąt sześć L P ków, ale znając życie to pewnie jakieś dwa trzy raptem meczyki i będziemy mieli promo. I na spokojnie będziemy mogli to promo wygrywać tym Xin Zhao. Opłaca się grać Bel'Veth? Jak mamy cztery, to trochę tak, trochę nie. No to oczywiście zależy w jaką drużynkę. Ty mi powiedz, wariacie. Bo jeżeli grałeś kiedykolwiek Bel'Veth, to zapewne czujesz tą postać i wiesz, co ona jest w stanie zrobić i dlaczego. Tak jak ja na przykład Xinem robię Oro, to mam nadzieję, że ty Oro robisz taką Bel'Veth. Nie no, wracając do pytania, bo doprecyzując pytanie, to mówisz o brązie i silverze. Tak naprawdę na tym progu rankingowym to wszystko działa. Wystarczy tylko myśleć odpowiednio strategicznie, wybierać odpowiednie przedmioty, a gierka sama się będzie wygrywać. Bo niewiedza graczy znajdujących się na niskim progu rankingowym jest dosłownie bardzo mocno odczuwalna. Bo ktoś nie wie, że te itemy nie mają sensu na Malphite'cie, na przykład, no nie wiem, czy Azir z Conquerorem to jest dosyć dobry wybór, ale wydaje mi się, że nie do końca. No i wiecie, taka niewiedza może sporo kosztować, bo od razu są na sytuacji straconej. Czy Amumu jest dobrą postacią? Wiesz co, regularnie nagrywam coś takiego jak tier listę dżunglerów, do której cię serdecznie, Wix, zachęcam, żebyś oglądał, bo tam przytaczam każdego bohatera po kolei, na jaką dywizję zasługuje i dlaczego. Więc polecam się zapoznać z tą serią, bo nie jest ona zbytnio długa, a zarazem też jest fajna, skuteczna, można się sporo dowiedzieć, także zapraszam. Jakieś dwieście gierek w poprzednim sezonie zagrałem, także wiem coś na temat Bel'Veth. O, to super. No to jeżeli zagrałeś tyle gierek to i ty dalej siedzisz w brązie aka silverze, to jestem zszokowany. Może generalnie to jest tylko problem taki, że wybrałeś sobie strasznie ciężką mechanicznie postać na początku. No chyba że stakujesz w tym brązie od dosłownie kilku lat, no to trochę wyrazy współczucia. Natomiast jeżeli jesteś początkującym graczem i wybrałeś Bel'Veth, no to rzuciłeś się na naprawdę głęboką wodę na starcie. To jest jedna z bardziej mechanicznych postaci na starcie, ponieważ no wiecie, Zac klika raptem trzy cztery przyciski, na przykład Nunu to samo, a z kolei taka Bel'Veth no to musi się naklikać, żeby zrobić totalne oro, nie? No nie wiem, czy my go tak zabijemy. Nie, nie będę wbijał. Bez sensu jest wbijać takiego Panteonka, bo jeszcze mnie jakoś zestunuje pod turetem i padnę niepotrzebnie. Jaki jest najlepszy dżungler w presezonie? Moim zdaniem, no to byłby Zac, bo Zac dostał tego nowego mityka, to jest jedna sprawa. Druga, tanki są ogólnie w mecie, więc wydaje mi się, że bardziej bym to porównał do takiego Zaka, który po prostu się jest spustoszenie tym, że składa tanki temy i tym wygrywa grę. Masz shielda?
Nie. Z jednej strony mają adeki, z drugiej mają apeki. No więcej mają raczej takich apeków, dlatego Merkury. Natomiast Death Dance, jak mówiłem wcześniej, będzie nam potrzebny, bo będziemy się healować. Ja totalnie nie mogę wyjść z brązu, bo dobiera mi nubów. I to jest właśnie pierwsza zasada, na którą nie zwracasz uwagi. Nigdy nie patrz na swoich sojuszników, tylko zwracaj uwagę na samego siebie. Bo jeżeli ty zniwelujesz błędy, to ty osiągniesz sukces i to ty będziesz się znajdować nieco wyżej. A tak jak patrzysz całe życie, Jezu, ale mam useless bota, to to jest bez, bez sensu. Jak na moje, to właśnie przez to przegrywa, że ty się skupiasz na innych, a nie na samym sobie. Jakbyś wiedział, że tutaj popełniłeś błąd, przeanalizujesz go, no to prędzej czy później dywizja sama wejdzie na twoje konto, ponieważ przypominam, jesteś, że tak powiem, no na solo kolejce, no to ludzie mają totalnie gdzieś gry drużynowe, no. Także Wix, dobra rada dla ciebie, skup swoją uwagę tylko i wyłącznie na sobie, a że tak powiem, przedstawionych ludzi na soloku miej dosłownie gdzieś. Okej, zestylowałem temu Dariusowi na przykład Blue Buffa, ale z drugiej strony dałem mu fraga i jest wszystko, jest wszystko git. A to, że mnie spamuje, to zwykłe mutal i dzięki temu już nagle z brąza osiągniesz jakiegoś, nie wiem, diamencika załóżmy. To zrób solo carry. No właśnie, Joko też ci udzielił całkiem korzystnej informacji, że najlepsze na solo queue jest solo carry, bo faktycznie, jeżeli grasz pod kogokolwiek, nawet po taką Ashkę, załóżmy realizujesz dla niej dwa trzy ganki, ona zdobywa dwa zero, a potem nagle to się wiąże z tym, że ma dwa pięć. I co, wierzysz w swojego sojusznika i nagle on ci zaczyna intować. I twoje cały misterny plan, no wiadomo gdzie wylądował. Ojej, oj. Dobra. Szkoda, że lulki chyba nie... E, nie, uratowałem. Dobra, pokrzam. Znaczy, w Malphite'a wbijanie się jest dobre. Tylko <laughs> dobra, może nie aż tak. No bo generalnie na Malphite'a to jestem w stanie sobie poradzić, bo mamy Conquerora, mamy jeszcze umiejki. No dobra, chyba że są tutaj cztery osoby. To tak ciężko by powiedzieć. Mm. Jeżeli miałbym ciutkę więcej H P-ków, to wydaje mi się, że resecik łatwy z tego. Goredrinkera, Conqueror, no raczej byłbym w stanie jeszcze przeżyć, ale dobra. Ja polecam na solo kolejkę do platyny grać jakimiś Katarinkami i Relkami. No właśnie to jest chyba błąd, wiesz? Joko, ja bym bardziej polecał mechaniczne postacie dopiero od tego progu, a nie do golda czy też platyny, bo taką Katarinką okej, jesteś w stanie kierować gierkę, ale z drugiej początkujący gracz to ledwo co się po mapie rusza. Nie wie gdzie jest top, nie wie gdzie jest bottom, to wiesz, jak masz mu polecać Katarinę, która polega na piętnastu przyciskach naraz, żeby kliknąć, jeszcze złapać resety w odpowiednim momencie, to ja raczej bym odradzał takiego pika.
Lepiej faktycznie nauczyć się grać jakimś tankiem, poznać podstawy, tylko po to, żeby na podstawie jakiegoś fightera czy jakiegoś innego maga potem dopiero się wznosić na wyżyny rankingu. Reszta rzeczy jest bezsensowna, no w sensie dobra, ma jakiś tam sens, ale taki, no powiedziałbym trochę symboliczny. Viego i on w brązach, no to to jest kolejny element. To mogli, możecie mówić o też również Nidalce, czy chociażby Lee Sinie na dżungli, bo doskonale wiecie, że to jest specyficzne combo. Przytaczając Viegosa, no Viego jest ok postacią, ma potencjał, ma mega duży damage, jest różnorodny, jednakże początkujący gracz czasami nie rozumie, jakie są umiejętności danego przeciwnika, więc w jakim kontekście ma wykonać, przepraszam, perfekcyjnie combo, jeszcze złapać na tyle resety, żeby poznać kolejne combo i umieć je szybko wykorzystać. To tylko bardziej zaawansowany gracz ci to potrafi zrozumieć, albo gracz, który gra w tą grę faktycznie na brązie, jednakże już na tyle rozumie wszystkie umiejętności, że potrafi odróżnić, co jest jedno, a co jest drugie. To ja bym to tak raczej widział, między innymi. Kurde, zestylował mi. O, siema Malphite. Nie no, ten Xin, powiem wam szczerze, jest mega fajny, tylko problemem jest niestety fakt, że my, ale to za wszelką cenę musimy mieć zawsze supporta obok siebie. Bo jeżeli nie mamy supporta, to na moje nie mamy absolutnie żadnej szansy, żeby z kimkolwiek wygrać. Bo te shieldy są naprawdę kluczowe i dzięki temu zawsze możemy się zresetować albo pozdobywać kolejne punkty K D A. Od jakiej dywizji według ciebie powinno się grać mechanicznymi postaciami? Albo postacie są poprawne? No raczej takiej platyny dwójki, platyny trójki. Żeby to nie był gold, bo na goldach to zawsze w każdym meczu jest jeden inter, a na platynach są już takie mniej więcej smurfy, które starają się w miarę możliwości ogarniać grę i grać na trochę takim smurf queue, że to jest połączenie i golda jak na przykład jakiejś tam platyny, nie? To ja bym wolał na przykład grać takimi postaciami mechanicznymi, właśnie mówię, w takim poziomie, bo de facto osiemdziesiąt procent gier bardzo szybko się tam kończy. Kurde, obracam tego Azira jak nic. Dobra. Dobra, dawaj pentę, wariacie, dawaj pentę. Goredrinker, please, proszę. Ja pier... co za mózg, po prostu. Eee, nie będzie penty, widzowie, ale sadek. Bo pieprzony mózg mi to musiał zabrać. Nie wiem, report po meczu jakby co, no. Zobacz Raven's Hydrę na Xinie, bo dużo osób teraz składa. No to złożę teraz Mawa i możemy Hyderkę złożyć w takim razie. No wydaje mi się, że to już jest i tak za późno. Poza tym healing i tak już posiadam. No taki trochę niezbalansowany, jak zresztą widzieliście. Bo Goredrinker z Death Dance'em plus jeszcze z moją pasyweczką, no to robi robotę.
Natomiast wydaje mi się, że ta hydra to powinna być składana już na starcie. W sensie chodzi o pierwszy przedmiot, że zamiast na przykład fragmentu Goredrinkera to składam Tiamata. To miałoby jeszcze jakikolwiek sens, ręce i nogi. Natomiast teraz to, no nie wydaje mi się, że to jest skuteczny pomysł. Dobra, dawaj go. Serio? Czy tak mnie nienawidzisz? Dobra. Osiem Azir. Nie trafiłem. Trochę unlucky. No dobra, no widzicie sami, że już oro robimy totalnie na tym Xin Zhao. Nawet pod takie przeliczniki pod A P, no to robimy jakieś tam rzeczy, bo zawsze za pomocą tego skoku te potencjalnie sto punktów zadajemy. Także fajnie to wygląda. Nie ukrywam, Xin po zmianach wygląda dosyć interesująco i nie jest to wymagająca zbytnio postać, bo nawet jeżeli nie traficie tym pseudodashem, to generalnie jesteście w stanie trafić E, bo zawsze E sobie wybieracie dany cel, do którego chcecie doskoczyć, no co prawda na trochę mniejszą odległość, ale na brązach zawsze to się przyda. Siema, dawno mnie nie było, a witam, witam. Witam w takim razie po dłuższej przerwie. Dosyć to sporo osób zauważyłem, że tak trochę na mój kanał wraca po przerwie. Wiecie dlaczego? No bo w sumie presezon to jest trochę, nie wiem jak to powiedzieć, etap nudy, że każdy olewa temat dosłownie na jakichś nowości i tym podobnych spraw, a potem przez cały sezon będzie się zastanawiać, ej, a czemu ta postać jest taka? Ej, a dlaczego ten czempion dostał zmiany, a ja nic o tym nie wiem? No wiecie jak to jest. Więc jak na moje to trochę słabo, że co niektóre osoby dopiero tu przychodzą po zmianach albo już w normalnym sezonie. No jednakże co? No taka jest społeczność. No właśnie Xinem jak nie trafisz W to jest sporo. No tak, z jednej strony masz rację, ale z drugiej strony to brązy podchodzą nawet na range'owymi postaciami do twojej osobowości. W konsekwencji ten zasięg E już i tak ci wystarcza na engage, nie? Dlatego ruli odwrotnie można wykorzystywać combo, że zamiast odpalać W i E, wiesz, tak jak teraz, to najpierw podchodzisz do wroga, używasz E, klikasz te trzy autoataki, żeby podrzucić wroga, żeby koniec końców hitnąć W. I tem też zadać dodatkowe obrażonka. To też jest jakieś urozmaicone w małym stopniu combo. Ja wiem, że to się trochę traci na tym obrażonka i tym podobne sprawy. Jednakże co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nie trafisz W, to zobacz, doskakujesz do chłopa, klikasz Q, podrzucasz go, hitujesz za pomocą W, tylko po to, żeby też go wysadzić za pomocą innych umiejętności. No i tyle w temacie, no. <laughs> Xin w sezonie trzynastym będzie O P. No mówicie, żeby tą hydrę spróbować, więc dobra, wychodząc wam naprzeciw, to wypróbuję. Nie wiem, czy to się opłaca na ten moment, czy na tą minutę, jednakże no co, zawsze mamy jakieś tam dodatkowe punkty atak damage'a i też statystyki Omnivampa, o którą mi najczęściej chodzi. Chociaż patrząc na jej drużynkę, to też Blade of the Ruined King byłby opłacalny, bo zawsze to kontra jakiegoś tam Malphite'ika czy jakiegoś innego Blitzcranka.
Oni tam płaczą, że Blitzcrank jest apkiem, a tu widzę, że nagle nietypowo nam niszczy warda, także jak ja mam na to reagować? Jeżeli ten Xin by mnie z... z... Boże, Xin, co ja gadam. Dobra. Ale oro. To jest tylko najgorzej, bo nie mogę przywrócić hapeków. <laughs> No nie. Czy żyje? Jest! <laughs> Nie! No ale widzieliście sami, w tym momencie, kiedy wskoczyliśmy praktycznie w piątkę, to od razu prawie że penta, jak to Miłoszowski podsumował, plus jeszcze mogliśmy wyjść z tego cało, tylko naprawdę zabrakło dziesięciu, raptem piętnastu H P więcej, żeby nie otrzymać kluczowego damage'a ze strony Blitzcranka. Dobra, co my możemy jeszcze ciekawego zbudować? Takim gwoździem do trumny to wydaje mi się, że będzie raczej gargulec niż jeżeli ten, niż jeżeli ta kolczasta kolczuga. Bo gargulec to zawsze statystyka, która jest przeciwko A P-kom, jak i A D-kom. Więc jak na moje to byłoby chyba lepsze złożyć no gargulca, żeby powiększać te swoje H P-ki, żeby uniknąć takiej sytuacji, że mamy nagle pięć H P i liczymy się z tym, że może przeżyjemy, może nie do końca. Jak to widzę, to mi się przypomina, ile Kayn potrafił się wyleczyć. No to też jest prawda. Postacie ogólnie z Hydrą zawsze się tak błyskawicznie leczyły. Teraz przykładem top, top lanera to jest Aatrox, który co, składa sobie Eclipse'a, Raven's Hydrę, no i potrafi się wyleczyć za raptem całe zdrowie za pomocą jednego przycisku myszy. Aatrox się leczy za full H P nawet z antyhealem. No wiem, ale mówię dlatego, że Raven's Hydra jest zbyt niezbalansowana w tym sezonie. Bo po jej zmianach, czy raptem tam wzmocnieniu co niektórych aspektów, no to każdy normalny wojownik, aka jakaś nawet postać hypercarry potrafi to składać. Nawet zdarzyło się taką Raven's Hydra dostrzec na jakiś ręcz postaciach typu Ezreal, żeby, żeby orał no, tym efektem Tiamata, który się ładnie nakłada na przeciwniku. Także podsumowując widzowie, Malphite'cik nie jest w stanie totalnie nic zrobić przeciwko takiemu Xinowi, bo on zawsze podchodzi do przeciwnika, leczy się za naprawdę chore przeliczniki. Również jesteśmy takim efektem żywej tarczy w naszym teamfighcie, bo sami doskonale widzicie, że R K dosłownie bierze na wszystko na samo siebie. Także łącznie ze statystykami siedemnaście pięć dwadzieścia zakończymy to spotkanie. No i przejdźmy do podsumowania. No myślę, że ten wykres idealnie udowadnia, że Xin Zhao jest, był i będzie O P w sezonie trzynastym. Pod odpowiednie zagranie duoska, pod odpowiednie shieldziki, które wzmacniają tego bohatera, on jest w stanie kierować gierkę jeden na dziewięć, deklasując rywala prawie że czterokrotnością damage'a. Także w skrócie, jeżeli poszukujesz jakiegoś maina, który jest zbyt rzadko pikowany na solo kolejce, to Xin Zhao będzie idealnym dla ciebie rozwiązaniem. Także subskrybuj po więcej, lajkuj materiał dla zasięgów oraz częściej wpadaj na moje transmisje na żywo, gdzie gram tego typu wymysłami. Także to by było na tyle, dziękuję serdecznie i do zobaczenia.